Jesteśmy w miejscu, gdzie był obóz pracy Reichsautobahnlager Gostomken chyba, tak to kiedyś zlokalizowałem nazwowo. Natomiast obecnie bez żadnych w sumie dowodów zastanawiam się, czy rzeczywiście to był ten obóz Gostomken, czyli Gostomko, które jest trochę dalej od tego miejsca. Bo jesteśmy na północ od Kornego, na południe od Gostomia, na wschód od Gostomka i na zachód od Owśnic. Tutaj to jedno gospodarstwo to właściwie też chyba podchodzi pod Owśnicę. Tam mieszkał kiedyś partyzant Gryfa. Rozmawiałem z wdową po nim, razem z Piotrem Zembrzuckim, z wdową po nim i z jego synem. Oni oczywiście pamiętali tutaj tą historię z autostradą. Ich ojciec tam nawet jakiegoś esesmana, esesmana w pewnym momencie postraszył, żeby nad tymi więźniami się nie pastwił. Znaczy tam jakoś strzelił, czy coś, to jest opisane. I rzeczywiście podobno ci esesmani trochę łagodnie tych więźniów żydowskich wtedy traktowali. Natomiast czy to był Reichsautobahnlager Gostomken, czy tam w Gostomku był inny obóz, a tutaj był inny pod inną nazwą, no to teraz, tak się teraz zastanawiam, znaczy nie dopiero, ale już mi to zawsze nie pasowało. Teraz ponownie po latach do tego e, tak wracam, być może tutaj jest jakiś błąd i to on był, tamten był gdzieś koło Gostomka, niezlokalizowany, no a ten, e, a ten jest, a ten jest tutaj właśnie, miał, może miał inną nazwę, tym bardziej, że jak jechałem drogą numer dwadzieścia, to chyba już nie pierwszy raz zwróciłem, że tam jest jakiś znak na Izbę Pamięci. Tam w tym miejscu, gdzie są pryzmy autostradowe, jak się przy, przy, na wysokości właśnie Gostomka jedzie dwudziestką, widać po, cały czas doskonale widać po obu stronach drogi te pryzmy w lesie. I tam był taki znak w tej okolicy też w las, że coś, jakiś znak, coś, jakieś miejsce pamięci, nie wiem właśnie co to jest, czy ja to już kiedyś sprawdzałem, czy nie. Może taki fałszywy alarm, czy tam mógłby coś być. To jeszcze mam do sprawdzenia, tak sobie teraz myślę, że jak te Skwirawy zaliczyłem, no to w przyszłym roku rowerem się wybiorę, będę miał już skróconą trasę, będzie mi łatwiej też tą <laughs> decyzję podjąć i tam się pokręcę, bo przejeżdżałem też obok Zdrojów, czyli tam, gdzie był Reichsautobahnlager Zdrojen. To po niemiecku tak poprawnie, oczywiście nie wymówię. No i tam też byłem, też kiedyś zdjęcia są, to żebym sobie to miejsce odświeżył, no ale wiedziałem, że jak tam pójdę, to jeszcze do, do ślady Berlinki zobaczyć i tak dalej, więc będzie godzina wyjęta. A jednak lepiej byłoby to tak spokojnie pochodzić, a nie już się spiesząc.
Tutaj chyba trochę działek przybyło, ale pamiętam, że wtedy właśnie syn tego partyzanta mówi, że oni nie chcą sprzedawać w odróżnieniu od sąsiadów. Więc tutaj pola generalnie dalej są wokół tych ich gospodarstw, chociaż jakaś tam chyba część mała. Coś tam chyba się... Ale niewiele, niewiele. Natomiast tu po drugiej stronie inny gospodarz, wszystko się zadziałkowało. No i tam jak te słupy wysokiego napięcia, tam taki ślad naturalny w terenie, tam właśnie był wytyczony szlak autostrady, a chociaż śladów jakby nie bardzo było, było widać. Teraz nie pamiętam, czy na tych zdjęciach z lat sześćdziesiątych tam coś można jeszcze dostrzec. Ale widać, że tam gospodarze się zabrali za to na zdjęciach lotniczych z lat sześćdziesiątych. Czy tam się gospodarze za to, za to się gospodarze dosyć chyba szybko zabrali i zlikwidowali. Ale taki jakiś naturalny pas było tam widać jeszcze te piętnaście dwadzieścia lat temu. Teraz może mniej, bo tam to wszystko właśnie podziałkowano. No a tutaj dalej jest tak jak ja, <laughs> ja bym chciał, żeby było, czyli pola są. No, tylko tam trochę tych działek. No, a tu po drugiej stronie drogi straszne zadziałkowanie.